Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak kończyć utwory, ponieważ wychodzi na to, ja to miałem, prawdopodobnie tak też masz ty, gdzie mamy problem z decyzją, kiedy utwór jest skończony. Bez różnicy, czy nagrywasz, miksujesz, robisz mastering, pojawia się w końcu pytanie, czy ten utwór jest gotowy, żeby przejść na kolejny etap, czy po prostu kliknąć guzik i go opublikować. Ale często, gdy po prostu zaczynasz swoją przygodę i nie masz jeszcze konkretnej daty wydania, którą może narzuca wytwórnia albo klient, to możesz po prostu nad utworem siedzieć bardzo, bardzo długo. Ja miałem tak u siebie na początku, gdzie zamiast kończyć utwory szybko i przechodzić dalej, siedziałem nad jednym, nad jednym, nad jednym. A my nie mamy za bardzo takich możliwości jak sławni artyści, żeby pracować pół roku nad jednym utworem, ponieważ musimy sobie zapamiętać, że na początku ilość buduje jakość i chcemy przechodzić z utworu na utwór, aby po prostu uczyć się nowych rzeczy. Praca na początku dziesięć godzin nad jednym utworem będzie mniej korzystna niż praca nad dziesięcioma utworami po godzinie, bo z każdego wyciągniemy na początku coś nowego. Później jasne, możesz tworzyć dłużej utwory, bardziej je dopracowywać, być perfekcjonistą. Ale na początku pamiętaj, zadbaj o to, aby ilość budowała jakość. Ale oczywiście nie będę tutaj kończył wideo na tym, że ilość buduje jakość, tylko chciałbym wam pokazać już teraz konkretne strategie, które ja używam, aby kończyć utwory, które są po prostu w moich standardach jakości, z których jestem zadowolony i które wysyłam do klienta. I zacznijmy od najprostszej rzeczy. Gdy nie pracujesz dla klienta, pracujesz dla siebie, ustal dla siebie w kalendarzu po prostu datę. To po prostu stawia na tobie małą taką presję, że jednak ustawiłem tą datę i muszę po prostu zaakceptować to, że tego, dajmy, piętnastego czerwca ten utwór jest gotowy i co by się nie działo, publikuję go i idę dalej. Stawianie sobie po prostu takich dat w kalendarzu może ci bardzo pomóc. Jeśli sam, sama nie potrafisz po prostu dotrzymać swojego słowa, to powiedz to publicznie, może na twoich mediach społecznościowych, że piętnastego czerwca będzie utwór. Wtedy to narzuca na, cie-, na tobie jeszcze troszeczkę większą presję. Ta presja nie jest nieraz fajna, ale na początku chcemy kończyć te utwory. Teraz mówimy o kończeniu utworów. Także postaw sobie może taki termin i również go ogłoś. To wtedy będzie o wiele łatwiej go dotrzymać. Tak samo jak ja oddaję miks, to klient dokładnie wie, kiedy otrzyma ten miks. Dlatego ja wiem, że w tych trzech, czterech dniach muszę zmieścić się na przykład z całym procesem miksu, przejść przez wszystkie standardy, które mam, przejść przez całą checklistę i listę, którą też mam miksując, aby wysłać mu po prostu jak najlepiej brzmiącą pierwszą wersję. Kolejna rzecz. Używaj mapy na etapie kończenia twoich utworów. Ja zawsze, jak bardzo nie byłbym pewny już, że coś brzmi świetnie, używam utworów referencyjnych. Jeśli nie wiesz, co to są utwory referencyjne, tutaj gdzieś pojawi się odnośnik do y, innego wideo, ale utwory referencyjne bardzo fajnie mogą nastroić twoje ucho do dobrego brzmienia. Właśnie bez różnicy, czy nagrywasz, miksujesz, czy tworzysz.
Ponieważ my im dłużej pracujemy z jakimś utworem, tracimy taką obiektywność na temat tego, czy on naprawdę brzmi dobrze. Dlatego wtedy właśnie fajnie, jak puścimy sobie te utwory referencyjne, które nastroją nasz słuch i może pozwolą nam podjąć szybko dobrą decyzję. Ej, właściwie już porównując nawet do tych utworów sławnych referencyjnych, to mój utwór brzmi dobrze. Czas go zakończyć. Im dłużej tam siedzę, to po prostu już nie wychodzi nic na plus. To jest koniec, definitywny. Dlatego ja zawsze używam utworów referencyjnych w każdym etapie właściwie tworzenia. Kolejna rzecz, która diametralnie może ci pomóc, to stworzenie sobie takiej grupy na jakimś komunikatorze, czy to jest WhatsApp, Messenger, yy, Instagram, do której mógłbyś wysyłać swoje jeszcze surowe wersje, bo im szybciej dostaniesz taką informację zwrotną, tym szybciej wiesz jeszcze co poprawić. Często właśnie, gdy sami jesteśmy w tym świecie muzyki i nie chcemy na początku nikomu tego pokazywać, to często zapętlamy swoje stare błędy, ponieważ nie wiemy może, czego nasi słuchacze oczekują, czego oni chcą, co po-, może poszło nie tak po mojej myśli, bo za długo siedzę z danym utworem, dlatego fajnie już teraz napisać może do czwórki znajomych, stworzyć taką grupę, od której mógłbyś otrzymać rzetelną, konstruktywną krytykę, nawet jeśli nie mają pojęcia o miksie, a ty robisz miks. Oni po prostu swoim uchem powiedzą ci, czy to brzmi dobrze, czy to brzmi źle, ale ważne, żeby byli wobec ciebie szczerzy, to wtedy po prostu będziesz miał taką fajną, zwrotną, konstruktywną krytykę, którą będziesz mógł od razu wykorzystać i ewentualnie stwierdzić, czy jeszcze trzeba coś zmienić, czy ten utwór już jest skończony. I rzecz, która mi na początku pomogła, teraz już tak naprawdę jest automatem, to miałem na etapie miksu czy tworzenia taką listę kontrolną, czyli zanim wyeksportuję utwór, muszę sobie odpowiedzieć na kilka pytań i zobaczyć, czy wszystko jest zrobione. Po pierwsze, na przykład, czy wokal jest słyszalny. Jest? Odhaczam. Czy balans basu jest dobrze osadzony w miksie, bo często tam miałem problem na początku. Jest, ok, odhaczam. Kolejna rzecz. Czy utwór przed kliknięciem eksportuje w dwudziestu czterech bitach i czterystu czterech tysięcy sto kiloherców? To jest jakość, w której ja na przykład pracuję i wave. Ok, odhaczam. Czy występuje gdzieś przester? Odhaczam. Czy nie ma za dużo kompresji? Odhaczam. I tak dalej, i tak dalej. I taką samą listę możesz mieć na etapie nagrywania, tworzenia, miksowania. Później to jest jak jazda samochodem, gdzie na początku musiałeś mieć tą listę, ok, zapnij pasy, yy, sprzęgło, yy, bieg, yy, pójdź sprzęgło, trochę dodaj gazu. To kiedyś było ciężkie. Teraz to jest, jak jeździsz samochodem, to jest dla ciebie naturalne. Tak samo z tą listą. Na początku ona będzie, troszeczkę tutaj będziesz musiał pomyśleć, co zrobić, gdzie, a później to będzie dla ciebie naturalne. Także takie listy również fajnie mogą pomóc z kończeniem utworów. I to są takie strategie, które ja na co dzień używam. Mam nadzieję, że któraś z nich ci pomoże, ale pamiętaj właśnie, że na początku ilość buduje jakość, a gdy będziesz cały czas się rozwijał, to później myślę po prostu też naturalniej będziesz wiedział, czy ten utwór już jest skończony, bo twój gust i twoje ucho cały czas się kształci i ono pozwoli ci w przyszłości podejmować coraz szybsze decyzje i nie będziesz musiał nieraz może Każdej tej strategii używać, aby zadecydować, tak, ten utwór brzmi dobrze i jest skończony. A może ty masz jakieś swoje strategie, którymi chciałbyś się podzielić? Daj znać w komentarzu. Dzięki, że byłeś, zostaw łapkę i subskrypcję. Do następnego odcinka, trzymaj się, cześć!